Okej, hej, hej, już to prawda jest późno jak na zaczynanie vloga, ale jakoś tak wzięłam teraz witaminę D i jakoś tak zachciało mi się coś do Was powiedzieć, coś nagrać. E, w sumie nie wiem dlaczego, ale jakoś tak poczułam, że może jednak tak, bo jeżeli czekam na moją siostrę, bo ma jakieś spotkanie, w sumie, które nie wiedziałam, bo do domu miałyśmy jechać, no to ja coś do Was nagram <laughs> i tyle. Zapraszam Was na nowy filmik, na nowy vlog prawdopodobnie. E, będzie chyba z dzisiejszego wieczoru, z dzisiejszego takiego ostatnich godzin tutaj, powrotu do domu, na długi weekend i tak, i tak w sumie tak. E, jest szesnasta czterdzieści trzy, więc tak jak powiedziałam, jest dość późno. Ale ja mam na imię Iwona i cóż, jesteśmy tu po to, żeby ten dzień był lepszym, prawda? Bardziej dobrym. <laughs> E, Okej, ja jestem zmęczona, więc po prostu ja mogę gadać głupoty, przepraszam za to bardzo, ale cóż, tak czasem jest i tyle. Ja mam taką e, naturę, że w momencie, gdy jestem zmęczona albo już jest bardzo późno, długo nie spałam, to ja mówię dużo. Wydaje mi się, że w miarę z sensem. Czasem to jest mega śmieszne i nielogiczne. E, nielogiczne i z sensem, to chyba się nie łączy, prawda? Ale dobra, nieważne. E, ogólnie teraz, nie wiem, kiedy będę wracać, kiedy tutaj ponownie będę wracać do Krakowa, kiedy nie, więc zabieram dużo książek ze sobą do domu, wracając do książki, tam mam w torbie. Um, I właśnie teraz obecnie czytam hop, Hobbita, znowu mówię Hobbita. Władcę Pierścienia, tak jak już wcześniejszego vloga mogliście widzieć, rozpoczęłam czytać, jestem na trzysta szesnastej stronie. Um, jakoś szybko mi to nie idzie, to czytanie, idzie mi wręcz bardzo, ale to bardzo powoli, e, ale to dlatego, że teraz w sumie cały czas mam ochotę tylko i wyłącznie spać, nic więcej nie robić. Dlaczego tak mam na jesień, jak tego słońca mi brakuje? Staram się brać witaminę D, wtedy jest lepiej, ale teraz w momencie, gdy chodzę spać po północy, o pierwszej nocy, czy nie mogę zasnąć, no to później po prostu automatycznie jestem niewyspana w ciągu dnia i zasypiam, przysypiam, ee, kładę się na przykład do łóżka tam na kilka minut, żeby tak odpocząć, po prostu tak, żeby ciało leżało i żeby odpoczęło i tyle. Eee, i, I cóż, tak, czytam teraz Hobbita. W sumie nic więcej nie czytam obecnie. W domu, rozpo-, w domu mam rozpoczętą książkę Charlotte Bronte, e, Sekret, tak się nazywa, tak było w polskim. Zbiór kilku opowiadań z młodych lat, jak ona była młoda. E, I chyba Wam pokażę, ile mam rzeczy biorę do domu, <laughs> jak się mniej więcej spakowałam. E, I tak, lecimy z tym dniem, wieczorem. Do zobaczenia później. Kolory są teraz, o, jakie są. Ta walizka jest fioletowa, to wygląda tak dziwnie. Pewnie na komputerze będzie jeszcze inna, ale tutaj mam um, połowa walizki to są książki, które biorę stąd. Tutaj zabieram sobie mój plecaczek, a w plecaczku mam aparat, mam książki, kosmetyczkę, słuchawki. E, tutaj prawdopodobnie będę sobie brała swetr i tu mam kolejną torbę z E, notatnikami, jak widzicie, takimi książkami, z portfelem. I tutaj czeka na mnie moja maseczka, a na tym przed chwilą staliście jako mój statyw. Tak, na papierze, na rolce papieru. Ale co tam. Ogólnie ja bardzo lubię tą mgiełkę, ogólnie mgiełki lubię do twarzy, moja bratowa w ogóle nie lubi, ale tą ja polubiłam, tą właśnie mi ona też dała. Glanskin Ziaja i w ogóle mam już ją od kilku miesięcy i prawie cały czas codziennie ją używam. Kilka, kilkanaście razy i bardzo powoli się zużywa, ale takie fajne orzeźwienie na twarzy, bardzo je lubię. Tutaj <laughs> śmiejemy się z siostrą. One w ogóle są e, takie bardziej różowe, to wyglądają fioletowe w kamerze, ale śmiejemy się, że mamy chryzantemy w pokoju, a normalnie one się one wiążą z cmentarzem tylko, ale są takie piękne, że nie miałam serca ich nie zabrać z domu, żebyśmy tutaj trochę sobie właśnie je miały. E, I tutaj Wam pokażę książki, które mi zostały w Krakowie. Została mi Wojna Makowa, Parachute, Siła Nawyku, Jakub Małecki Rdza, Zbrodnia i Kara i tutaj Lalka i jakimi istotami jesteśmy na Machomskiego. Reszta książek jest siostry, więc tutaj wcześniej była taka <laughs> ogromna kupka książek, a teraz zabieram je do domu. I też w ogóle mam książki jeszcze w innych miejscach, ale to nieważne. I to, co dzisiaj odkryłam, to naczesowałam rzeczy tutaj do półki takie bardziej coś jedzenie, jakieś takie puste, jakiś tam blender. E, Dałam tutaj na do szafki to, co nam zawadzało w pokoju, a nie mam tego w kuchni. Nie wiem czemu, ale jakoś tak to zostało, że to mamy w pokoju. Więc tutaj do półki dałam, żeby nam to nie przeszkadzało, wyglądało wzrokowo. Eee, tak. Tak wygląda moja część pokoju. No. Eee, dobra, to ja lecę i do zobaczenia za chwilę. Okej, ja już wróciłam do domu, jak widzicie, jest przed dwudziestą pierwszą. Jakoś nic nie nagrałam z trasy, bo tak się zagadałyśmy z siostrą, że całe półtora godziny no po prostu rozmawiałyśmy i nawet nie miałam myśli, żeby wziąć telefon i nagrać coś tam, jak jedziemy autem, jakieś światełka, bla bla bla. Jakoś tak wyszło. Ja jestem już w domu chyba od godziny. <laughs> Jadłyśmy kolację i piłyśmy herbatę z siostrą. Kolejna godzina z siostrą. Dziwne, że jeszcze jej nie mam dość po tym, jak razem mieszkamy ostatnimi czasy. Ale jakoś jest w porządku i właśnie teraz zabieram się za rozpakowywanie i przygotowywanie pracy na jutro, znaczy mojego zadania, bo jakoś nie miałam na niego siły wcześniej. Mam przygotować krótką wypowiedź o kampanii wyborczej w U S A, o Trumpie i o Bidenie. Jak to teraz tam wygląda? Takie na korespondent, zagraniczny korespondent, foreign correspondent. Mam tu zajęcia w języku angielskim, jedyne w tym semestrze, plus dodatkowo angielski jeszcze. Mega się cieszę, jest fajny wykładowca. W ogóle <laughs> tydzień temu nie wiedział, że jesteśmy w jego grupie. I to było takie komiczne, a też z drugiej strony smutne, że mm, nasza uczelnia go o tym nie powiadomiła, bo myślał, że ma samych Erasmusów, a nie jeszcze Polaków. Ale spoko, jutro wszystko się wyjaśniło, więc jutro mamy z nim zajęcia normalnie. I właśnie mamy te mm, To zadanie do zrobienia, więc muszę przygotować krótką przemowę. Właśnie nie pamiętam, czy trzy, czy jedną, więc teraz lecę na angielskie, amerykańskie portale internetowe, szukać informacji, jak to tam teraz wygląda, bo jak wiecie, trzeciego listopada są wybory, pewnie to już będzie nagrane po, ale to jest jeszcze przed. I w U S A też jest taka formuła wyborów, że e, oni hmm, mogą głosować przed, e, przed wyborami już duża część Amerykanów zagłosowała, też wszystko zależy od stanu, ale dobra, ja lecę to robić. W ogóle pierwsze się muszę rozpakować. Tak to jest pakowanie, rozpakowywanie i tak cały czas w kółko. E, i nie wiem, gdzie pomieszczę moje książki, które przywiozłam z Krakowa, bo już teraz mam problem w półce, a co z tymi, co przywiozłam. Więc trzymajcie kciuki i cóż, do zobaczenia później. Okej, hej, hej, o, nie wiem, czy lepiej, żebym miała zimne barwy, czy ciepłe, więc wybieram ciepłe raczej, nie wiem czemu tak. Ogólnie już, ja już piątek, jest dziesiąta dziewięć, ja już wstałam dawno temu, e, bo <laughs> wczoraj nie chciało mi się robić zdania, jakoś tak nie miałam ochoty na przeglądanie materiałów o e, election, o wyborach w U S A, a mam z tego dzisiaj taką prasówkę przygotować w języku angielskim, więc teraz właśnie na to się zabrałam, w sumie zabrałam, ale jestem w trakcie, bo już ponad godzinę przeglądam materiały i teraz mam to sobie spisać, już mam mniej więcej plan, że jakiś wstępniak o wyborach, em, że do końca zostało tam te cztery dni, bo trzeciego listopada są, że zagłosowało już tyle, tyle ludzi dzięki takim a takim możliwościom, że Trump zagłosował na Florydzie, Biden coś tam mówił o ekologicznych aspekcie później życia i właśnie tak sobie tworzę moje zadanie. E, moja koleżanka napisała, że dzisiaj na zajęciach nie będzie, bo coś tam, coś tam, <laughs> więc będę sama, znaczy bez niej. Nie, że sama, bo też będzie reszta grupy, ale no, smutno mi trochę, <laughs> ale trudno się mówi tyle. E, wczoraj skończyłam czytać, znaczy dzisiaj rano w sumie, dzisiaj rano jak się obudziłam, e, skończyłam czytać Charlotte Bronte Sekret. Jest to zbiór opowiadań, jest to zbiór, ponieważ nie jest to wykorzystany cały zbiór, e, który ona tutaj napisała w młodzieńczych latach, z tego co pamiętam. E, muszę powiedzieć, że to będzie jedna z najsłabszych książek, jakie czytałam w tym roku. Jakoś tak te opowieści mnie nie wciągnęły, były duże przeskoki w czasie, w miejscu. Raz się było tu, później tu, jakoś nie potrafiłam tego zaczaić, że tak powiem. Em, zapamiętać. Nie wciągnęło mnie to jakoś za bardzo, tylko chciałam, żeby już była ostatnia strona, żeby tę książkę już odstawić i zapomnieć o niej, e, bo ja lubię kończyć książki, nie lubię ich właśnie stać tak w, w środku przeczytanych.
Słaba, jakoś tak nie pociągnęła mnie. E, I cóż, będę kontynuowała dalej czytanie Bractwa Pierścieni. Wczoraj rozpoczęłam też czytanie Agonii pana Pawła Kapusty. E, przeczytałam pierwszy rozdział, bardzo mi się podobał i właśnie teraz bardziej będę czytała reportaże, bo mam sobie napisać reportaż na zajęcia i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie w miarę fajny. E, później Wam dam znać, co z nim i tak dalej. Mam dwa tygodnie na napisanie niego. E, na razie nie chcę nic zdradzać, bo nie chcę zapeszać. <laughs> Więc cóż, do zobaczenia później.
Ale tu nikogo.
Miałam właśnie lekki zawał, bo tutaj panowie robotnicy jeszcze pracują u nas i właśnie ten mi zapukał w okno. <laughs> Okej, hej, hejo, jest już dziewiętnasta pięć. Ja się do Was nie odzywałam wcześniej, bo tu remont i panowie byli bardzo głośni, a jak do Was mówiłam wcześniej, to jeden zapukał mi do okna, bo chciał coś tam się zapytać, o coś poprosić. Więc tak wtedy się przestraszyłam, że ktoś mi puka do okna. Ale spoko, <laughs> takie sytuacje się zdarzają i tyle. Ogólnie miałam dzisiaj też prezentację na zajęciach z Foreign Correspondent i trochę się stresowałam, tak bardzo, że miałam lodowate ręce. I dopiero jak powiedziałam moją przemowę, to się uspokoiłam i w sumie musiałam też się przypomnieć, bo już wszyscy powiedzieli w grupie. I pan myślał, że ja też już powiedziałam, bo coś tam mówiłam na początku. E, I tak się w sumie jakbym chciała, to bym tego nie musiała mówić, ale chciałam to powiedzieć. I pan powiedział, że dobrze zrobione, tylko że za szybko mówię, <laughs> więc nie wiem, czy za szybko mówię, czy nie za szybko mówię. Jak tak, to mi dajcie znać, że po prostu lecę. Ale to wtedy zestresowałam się, dlatego jak się stresuję, to mówię o wiele, o wiele szybciej niż normalnie. Um, ale może powinnam zacząć mówić trochę wolniej, uczyć się tego mówić, żeby być zrozumiałym. Um, więc tak, i później pojechałam na zakupy od razu. Byłam właśnie w Biedronce, byłam na poczcie i byłam w bibliotece oddać książki i wypożyczyć nowe. W sumie miałam nie wypożyczać, ale wcześniej jak byłam w bibliotece, to pani nie mogła znaleźć tej książki, którą chciałam przeczytać, Zorza Północna, Philip Pullman. Chciałam ją wypożyczyć wtedy, ale jej pani nie mogła jakoś znaleźć i właśnie znalazła mi dopiero teraz, później, bo ogólnie na starej bibliotece w mojej miejscowości nie można chodzić między półkami. I pani księgowa sama nam przynosi książki, które chcemy, więc znalazła mi je i czekała na mnie. W ogóle jest przepiękna okładka, jest taka, o. Ale nie pamiętam, czy chciałam tą, czy chciałam inną książkę pana Pullmana, nieważne, ale mam jakąś, więc będę czytała w najbliższym czasie, jak tylko znajdę czas, <laughs> że tak powiem.
Ojejciu, spadły książki. <laughs> Drugą książką, którą pani mi dała, to jest Lot dwieście dwa pana Remigiusza Mroza, bo chciałam wypożyczyć inną książkę pana Mroza, drugą część e, tej serii Kasacja z Chyłką i z Oryńskim, ale nie miała, więc dała mi tą. Powiedziała, że ma, więc będę czytała, nawet w sumie do końca nie wiem, to jest, widzę, że w Krakowie się dzieje akcja. E, zobaczymy, <laughs> co tam będzie się działo. I kolejną książką ostatnią, którą pożyczyłam, to jest książka pana Jakuba Ćwieka, Topiel. Widziałam nią na kilku chyba kanałach booktubowych i na instagramowych. Pod koniec lipca dziewięćdziesiątego siódmego roku żołnierze, e, którzy przybyli na pomoc powodzianom, dokonują makabrycznego znaleziska na ułamanym, zanurzonym w korycie w wezbranej rzeki drzewie wiszą zwłoki nastolatka poszukiwanego od blisko dwóch tygodni. Okej, czyli e, będzie pewnie jakiś thriller. W ogóle okładka jest piękna, to trzeba przyznać. Dobra, e, to są wszystkie książki, które wypożyczyłam. Zobaczymy, jak tam pójdzie mi z ich czytaniem, bo ostatnio <laughs> ciężko to idzie. Ale no cóż, zobaczymy. Ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że taki vlog się Wam spodobał. Jak tak, i cóż, zostańcie na dłużej, a ja zaczynam mój długi weekend, w sumie już od dzisiaj. Dzisiaj piekłam placki, ale Wam w sumie nic nie pokazywałam. Upiekłam placek bananowy, między innymi <laughs> bananowy i buraczany, bo buraczany uwielbiam, ubóstwiam. A teraz czekam, aż mi się upiecze. I cóż, lecę czytać dalej Władcę Pierścienia. I życzę Wam miłego dnia, weekendu, nie wiem, kiedy ten filmik pójdzie. Po prostu dobrego czasu i spokoju. Bye bye i zdrówka. To ona się teraz przydaje bardzo.